Nareszcie, spotykamy się przy furce, ja już do was jadę, mam zapakowany outfit, o, to jest widzowie, no ten outfit poznajecie pewnie, to jest outfit z Ale Ale dwa, bo na tym koncercie będziemy grali Ale Ale dwa, koncert Warszawa, osiemnastego sierpnia i przyjaciele, to jest ostatni koncert w tym roku, jest za parę dni, także bilety sprzedają się bardzo szybko, chcesz być na koncercie ostatnim w tym roku, wbijaj, link w opisie, kupuj bilet, widzimy się wszyscy na koncercie, bo się świetnie bawimy, mam nadzieję, że się widzę tam z każdym, ja widzowie wsiadam do furki i do was jadę. To będzie najlepszy koncert w naszym życiu. Do zobaczenia. Ale, ale serdecznie widzowie, witam bardzo serdecznie. Cześć Ptyś.
Ty siano bombano.
Cześć Ptyś.
Ty siano bombano.
Cześć Ptyś, no mamy, wiesz, my musimy porozmawiać, ale to kiedy indziej, wiesz?
Ale o co ci chodzi? O co ci chodzi?
Nic, nic.
Czemu? Obraziłeś się na mnie?
Nie, nie, Kryś, jest...
A coś źle powiedziałem?
Nie, jest w porządku, Kryś. Musimy, wiesz, Kryś, musimy pokazać to, to co wczoraj znaleźliśmy, ten, te śla, ślady nubka i ten taki domecek, który jest opuszczony.
A, no to stary, no pokażemy, razem znajdziemy nubka, let's go!
Tak, razem, Kryś, razem z kr... Ptysiem, p -p Ptysiem, tak?
Aha, no, no dobra, trochę mi smutno, że jesteś na mnie zły, o nic w sumie.
Nie, no nie jestem, Krysu, nie jestem.
A, no to dobra, a gdzie jest to i to?
Jest w porządku. No to i to jest w domeczku, już tam po niego idziemy, tylko widzowie, chcę wam pokazać nowe zdjęcie, które jest dodawane do zamówień, ręcznie podpisywane, to jest zdjęcie z Ale Ale dwa i takie teraz do każdego zamówienia dostajecie. Ostatnio dużo dla was podpisałem, także zamawiajcie sobie oczywiście boksy szkolne i koncert i widzowie dokument, tu jest za dużo rzeczy, jest za dużo rzeczy widzowie, żeby o tym w ogóle powiedzieć w jednym odcinku, bo dokument wrzucam już jutro o, o dwudziestej zero zero na kanale Palion, będzie najlepszy film w moim życiu, widzowie, dokumentalny, to brzmi to jak film w kinach, widzowie, będzie miał prawie dwie godziny. Także wbijajcie, sprawdzajcie sobie na kanale Palion już jutro, jeżeli lubicie mnie, jesteście ciekawi tego. I wbijajcie na koncert. osiemnastego sierpnia już jest zaraz koncert, bilety się sprzedają jak ciepłe bułki, dlatego wbijajcie, link w opisie, kupujcie póki są bilety, bo już koncert, koncert jest zaraz, także róbcie to szybko! Chodź, Kryś.
Ile?
Czemu ty się kręciłeś wokół drzewa?
No bo gadałeś o koncercie, to co miałem robić?
No nie, tak wiesz. No dobra, chodź.
Ale, ale, serdeczni przyjaciele.
Moi drodzy, tego boksa szkolnego możecie już aktualnie zamawiać. Zobaczcie, ile rzeczy w tym boksie szkolnym jest. Naprawdę warto, przyjaciele. Wszystko, co potrzebne do szkoły, jest tutaj właśnie w tym boksie. Wpadajcie na Palion Style, zamawiajcie póki jest, bo sprzedaje się jak gorące bułeczki, a szkoła już niedługo. Serdeczni przyjaciele, gdzie to i to, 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 to.
To i to słabie, to i to słabie. O, mój pokój.
Tu jest. Co ty robisz w, dom, w domu Nubka?
Siema, brachu!
W pokoju Nubka?
Ach, udaję nubka, żeby spróbować pomyśleć jak on, co by zrobił w takim momencie.
Ej, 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 to zobacz, kto z nami jest!
A, P, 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 Ptyś.
Siemano! Ptycho! No, a co ty boomer taki smutny?
Jest z nami pan Ptyś, dzień dobry!
Pan Ptyś, witamy!
Ale czemu nagle pan Ptyś, skoro wy mnie wyzywacie od pięciu latków? To się nie łączy.
No ale to dzisiaj jesteś per pan.
Mm. No nie wiem, pan Ptyś.
O! Witam serdecznie, jestem panem Ptysiem.
No.
Dzień dobry, dzień
E!
Ej,
dobry.
E!
ej, słyszałeś, to nagrało się!
Ej! Dobra.
Co?
Nagrało się!
Powiedział to.
Powie <laughs> po <laughs> powiedział to!
Czemu? Ale o co wam chodzi, chłopaki?
I on to po prostu powiedział, bez żadnych tych!
Powiedział to.
Ale co?
<laughs>
Że jestem panem Ptysiem?
<laughs>
Za mocne! Za mocne!
Ptyś za... Nie wiem, ale... E...
<laughs> Za mocne.
Co?
Gdzie, gdzie, gdzie trzymasz nubka?
Ty.
Co?
<laughs>
Dobra, teraz słuchaj, po co? Ah, nubka trzymam zawsze w swoim sercu.
Co? Ej.
<gasps> Musimy wejść do środka jego ciała.
<laughs>
Ble, nie ma opcji w ogóle!
Ej, Kryś!
Ale dobra, chłopaki!
Chodź tu, Ptycho!
Kryś, pomniejsz nas, wejdziemy ci do ucha.
Weź nas pomniej.
No nie, zostaw moje uszy. Dobra, chłopaki, co wy dzisiaj robicie? Czy jest jakiś dzień trollowania Ptysia?
Nie, nie, dobra, dobra, Kryś, musimy Tojtowi pokazać to, co znaleźliśmy.
No dobra, może znajdziemy nubka.
E, no przecież jest w twoim sercu powiedziałeś.
Up.
No dobra, ale to jest taka metafora, on nie jest w moim sercu.
Możliwe. Chodź, coś ci pokażę. A, spadam! Chodź, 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 chodź.
A ja nie mam chmurki.
Co tu tyle tych, tych, co tu się stało?
To.
Właśnie jakoś więcej jest bloków diamentowych, nie?
No, serio, tak w ogóle.
A, bo to może się rozrastać, wiesz?
A, a ciekawe jak?
Yy, poprzez yy, rośnięcie.
Panie Ptyś.
Buty taty Nubka.
O ja.
Buty taty, buty taty nubka.
<laughs> Tak.
To jest ślad.
A może buty tego...
Ślad.
A, za mną.
A, tak, tak.
Ej, chłopaki, a może to są buty pana P?
Tysia.
<laughs> Chodźmy.
Nie, no nie moje.
<laughs> Chodź, chodź, idziemy, chodź. Za, za...
Ej, to i to, patrz. Burak.
To jest pomidor w ogóle, widzisz to?
Co?
<laughs> Ja nie zachowuję się jak, jak typowy pan P.
Tak. Tak.
Ale o co w... Nie, dobra, chłopaki, chodźmy za śladami. Nie ma co w ogóle tutaj czekać. Tylko idziemy pokazać Tojtowi, co tu się wydarzyło.
No właśnie.
No tak.
No.
A, a, a panie Ptyś, nie przeszkadza ci, że tutaj jest tak dużo tych bloków poza Dirtowicami?
Właśnie, właśnie.
Wolałbyś je czasem na Dirtowicach?
Ty, tych bloków? Czemu?
Ej, a wiesz co, wiesz co, ja ci coś powiem, bo, bo te ślady, te ślady to znalazł Ptyś i, i on przyszedł do mnie i powiedział mi o nich, a my ich nie widzieliśmy wcześniej. I to akurat on był, i akurat on powiedział to.
No bo ja szukałem nubka.
Tak, nubka. A kiedy szukałeś? Jak my byliśmy poza Dirtowicami?
No, akurat... Idziemy do śladami.
Podejrzane, mhm.
Chłopaki, idziemy śladami, nie zatrzymujmy się, bo zobaczcie, zachód słońca, zaraz będzie ciemno, nie?
A,
No, ten teges.
Hu, hu, hu.
pan.
Nie zatrzymuj się.
Dobrze, panie Ptyś.
No, ale czemu, panie Wojanie, tak do mnie gadasz, co?
Bo jesteś już, nie jesteś dzieciakiem, jesteś już od pan, pan.
A, co mi się podoba.
Panie, panie Wojanie po pierwsze nie pasuje, bo nie ma pana W.
Je...
A znaczy taką piosenkę?
<laughs>
Panie Janie, panie Janie, pora spać.
Rano wstań, rano wstań.
Nie, pora spać.
Wszystkie dzwony biją, wszystkie dzwony biją.
A nie, dobra.
Bim bam bom.
To ty znasz lepszą wersję, ja znam pora spać.
Bim bam bom.
Ej, dobra chłopaki, bo wy tak biegniecie szybko, a ja mam krótkie nóżki.
A. No dobrze, dobrze.
Dobrze ci tak.
No dobra, no.
Dziwnie, dziwnie, że tej drogi nie znasz.
Ale co mi dobrze? No znam tą drogę na pamięć, ale no bo szliśmy już ją, nie?
No właśnie, jakbyś...
Co? No jak na pamięć?
Co?
No bo my szliśmy już tędy.
Ale jak na pamięć to znasz?
Kiedy?
No ja szedłem przecież z, z Palionem, normalnie szedłem.
Sze- szedłeś, ale jakim cudem tak długą drogę na pamięć znasz?
Bo ja mam dobrą orientację w terenie, czy ty wiesz, kim ja jestem?
Panem, panem P?
No nie! No jestem ptysiem!
<laughs> Czy ty wiesz, czy ty wiesz, kim ja jestem?
No stary, ale...
Ja, ja myślę, że wiem.
Dobra, chłopaki, wy teraz normalnie jajcujecie, nie?
<laughs> No.
Aha, jakby to były żarty.
Dobra. Chodźcie tam do tego domku, bo musimy, muszę to, musicie to coś zobaczyć, nie?
<laughs> Tak, tak. Dojdźmy, dojdźmy do tego domu, bo to daleko. Hmm, ciekawe, jesteśmy.
Tutaj, chodźcie chłopaki!
Idziemy.
Ale chętnie tam chcesz iść, panie Ptyś.
No.
No tak, no zobacz, zobacz, zobacz tutaj, zobacz, co znaleźliśmy.
O, widzisz, patrz, to jest pierwsza, to jest pierwsza rzecz, którą znaleźliśmy.
Czaisz to?
Ojo.
Tak.
Znaleźliśmy, tak.
Znaleźliśmy
I ty, i ty...
Chodź.
normalnie domek pana P.
I ty pamiętałeś tą trasę dokładnie, tak?
No długa, nie? Długa była ta trasa, dziwne.
Co? No ale serio, no serio, no to, to prosta droga, no.
No długa ta trasa była. Patrz i wejdź sobie do tego domku i zobacz.
No nie, no co?
To jest napisane: muszę uciec, on cały czas zamienia dirt w diament, a.
Nie, nie.
Ej, to jest nówka ślad!
To to jest napisane tak. E, muszę uciec, on cały czas zamienia drift w diament. A. Co myślicie?
No nie mogłem wytrzymać.
Nie mogę tego, nie mogę, nie mogę tego słuchać.
Ale o co wam chodzi?
<laughs> Nie mogłem wytrzymać, on to, on to tak przeczytał dokładnie, jakby, jakby wiesz, się tak śmiał się z tego.
Jakby go słyszał, jakby słyszał to, jak on to mówił, noobek.
Ech.
No.
Chłopaki, dobra, nie, wy dzisiaj robicie pewnie odcinek, że co, że wyzywamy ptysia przez dwadzieścia cztery godziny, co?
Nie ma, nie ma, nie, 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 nic.
Dobra.
Ej, pa co łosie robią, pa!
Dawaj. O, te łosie, one się biją.
Co one robią?
Eee, jeden na jeden soluwa!
Eee!
<laughs> Głowami!
Przed państwem po prawej stronie łoś numer jeden, a tutaj łoś numer dwa.
Soluwa łosi!
Co jest grane? Nie bijcie tych łosi.
A one się serio biją?
One biją tak dużo życia, że nie warto w ogóle ich dotykać.
Ej, one serio się chyba biją, nie?
No tak, jest dźwięk taki, tych, takich, tych, takich, tych, takich.
No dobra, chodź to i to, chodź to, bo jesteśmy blisko.
Jest, jest wiele pomidorów.
No dobra.
Jak coś, to będziemy rzucać w Krysia pomidorami.
Dużo buraków.
To nie są buraki.
<laughs> Burak.
Dawaj, chodź. O, Kryś!
Burak. Ja, ja, a, ale ciebie ominąłem!
<laughs> I co?
Patrz tylko na to! I patrz teraz kilofa ma! Kilofa ma!
Fajnie, fajnie.
A, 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 e, ej!
Ej! Co to?
Co?
Ten kilof.
Ale co?
Patrz, jaki ja mam kilof.
Ja też, zobacz, zobacz.
A, bo, bo by się ten, bo mi się zepsuł nederytowy i musiałem zrobić diaksowy, bo nie miałem innych tych.
Pokaż ten kilof jeszcze raz, pokaż, pokaż, pokaż,
Zepsuł się.
No to jest zwykły...
dobra.
Co? No co? Nie, ej, no bez
<laughs> Ej,
Dzięki,
przesady, no co ty?
słyszałeś?
dzięki.
Zepsuł się, pamiętasz? Zepsuł się.
No zepsuł mi się nederytowy, no on też się psuje czasem.
Ahaha. A, woda psuje kilofy, tak?
Kłamstwo. Kłamstwo.
Ej, nie.
Woda psuje kilofy? Oj, patrz, fura nubka normalnie.
O, zobacz, widzisz, patrz. Papa autko, papa autko.
I ona nie działa.
To. Ja sprawdzę pod maskę.
Musiało, musiało, zabrakło, zabrakło paliwa. Jak się otwiera maskę?
E, to prawda. E, wiesz co, żeby maskę otworzyć, to musisz mieć klucz.
O, jest! V sześć!
Znowu siadę?
<laughs> Mocny silnik ta tanupka ma.
Yo!
Mocne, no.
Ale, ale się roz, roztankował się, już nie ma
Yo!
O nie, no widzę, że to są problemy, problemy w tym aucie, no.
benzyny.
Dobra, to wiesz co, ja może ja wezmę to auto, co?
O, ładny wóz. Nie no, od nich jest!
Dlaczego?
A, dobra.
Wrócą po niego.
No nie wiem.
Nie wiem, jak to zamknąć, nieważne. Chodźmy dalej. Musimy...
Nie wiem, czy wrócą, bo przecież to auto już zepsute, nie?
Muszę, muszę ci pokazać, <laughs> muszę ci... Ej, właśnie widzowie pisaliście, że gdzieś tam w tym domku, tam gdzie idziemy teraz, tam było coś tajnego i my tego nie zauważyliśmy.
No. Nie, no nie było nic, przecież ja miałem okulary.
Pisaliście nam, że, że ptyś to ten, no.
Też, to też, to też.
Ale co wam pisali znowu?
Nie dowiesz się, to
Dużo.
Dobra, ja wiem.
widzowie nam pisali.
Widzowie, widzowie są najmądrzejsi, oni wiedzą najwięcej.
Pe pewnie, pewnie robili edity na TikToku, że ptyś jest niefajny, co? O, tak robią i mi smutno potem.
<laughs>
No dobra.
Obejrz obejrzałem wszystkie.
<laughs> Ja też, no.
Chodźcie, patrzcie, wchodzimy, pa, patrz, patrz co znaleźliśmy tutaj, zobacz.
<laughs> Dobra, chodźcie. No ale, no... I gdzie niby coś innego miało być?
<gasps>
Przecież ja miałem to okulary i nic nie było.
Patrz.
Tu był, tu był noobek.
No ale już nic więcej nie mamy.
No.
I zobacz tutaj.
To byli jego rodzice!
Weź sobie tą zbroję, jak ona jest mocna. To jest ta dirtowa, co ty wtedy kiedyś ten.
O, tu jest ta dirtowa.
No, ona jest przemocna.
Może ptyś chciałbyś ją założyć, co?
Dzieciowa. Nie, ja po co mamy zakładać tą dirtową? To oni mogą tu
A nie, ale,
Załóż.
wrócić.
ale nie lubisz tego dirta?
Załóż.
Znaczy nie, nie chodzi o to, tylko że skoro to jest...
Załóż.
Załóż, nie lubisz?
Ale co?
Załóż.
No ale to jest ich, nie będę im zabierał.
Patrz, nie chcę tego założyć, widzisz?
No właśnie.
No co?
Załóż.
A czemu możecie nie, nie wywierać na mnie presji? Ja nie chcę zakładać się, czemu skaczecie na trampolinie.
<laughs> Ej, dobra, dobra, coś tajnego było w tym domu. O, widzę, patrz!
Co?
Mówiłem. Tu jest guzik.
Ej, tu był przycisk!
Patrz!
What?
Ej, tego nie widzieliśmy.
Diamentowy, dirtowy przycisk.
Mamy, mamy podejrzenia, jak, mo, jak może wyglądać pan P ten zły. Yy, w nu, w nu, <laughs> w nu, jak on to napisał?
Co?
W Noob Juice'ie schowaliśmy informację, gdzie, gdzie schowaliśmy nasze <laughs> rysunki.
<laughs> Co oni gadają?
Gdzie to jest Noob Juice?
Co? No just czekaj, a tutaj jest.
Patrz, patrz, ślady, ślady prowadzą tutaj, patrz, ślady są... O, tu wyjść, to są ostatnie ślady. Ej, patrz, ej, zniknął, zniknął. Widzisz?
Tak, tak, bo on pewnie się boi, że te ślady prowadzą do niego.
Tak, ptyś, gdzie ty jesteś?
Znajdźcie mnie, zabawimy się chowanego.
Czekaj, szukaj Noob Juice.
A gdzie wy jesteście?
Trzeba o, o całą...
A on tam widzę jeden.
O, chodź zobaczyć. Trzeba całą okolicę Noob Juice'ów przeszukać.
No dobra, no, o, jest tutaj.
O, tu jest, zobaczmy pierwszy.
No brzus! Nie, czekaj, wyjdę stąd, wyjdę, wyjdę, nie chcę wchodzić.
Czy w tym Noob Juice'ie mamy cokolwiek?
Gul, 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 gul,
Dobrze.
Nie ma, nie ma nic, nie ma nic.
gul. No nie ma nic, czemu miał być coś w brzusie? No nie no.
Szukaj, bo tak było napisane w tej tajnej bazie. Widzisz, nic się, nic cię nie interesuje, co noobek pisał.
Ej, a co to jest tu?
Mega dziwne i kopiesz diamentowym kilofem.
Czekaj, czekaj. Copper ore.
Fajnie, fajnie.
Śmieszne.
Fajnie, fajnie. Szukaj noob juice'a, chodź.
No szukam, szukam pomidorem.
No, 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 noob juice. O, czekaj, gdzie są ostatni...
Dobra, tu nic nie ma.
Ostatni ślad jest w tym kierunku, z tego, z tej dziury, gdzieś tam może.
Tu jest dobrze, tu jest dobrze.
Gdzie jest?
Tutaj pode mną.
A, ciekawe skąd wiedziałeś.
Tu jest?
No.
A!
Aha, dobra, jak nic nie ma.
A tu nic nie ma. No nic nie ma.
No poczekaj.
Nie zdążyliśmy sprawdzić.
Ale ja sprawdziłem i nic nie ma.
No właśnie, nie wiem. Mega dziwne, Kryś, mega dziwne.
Skąd ty to niby wiesz?
Nie, nie pomagasz nam.
Jeju, chłopaki, no ale o co wam dzisiaj chodzi? Ja naprawdę nie rozumiem.
Masz rację, masz rację, masz rację, nic nie ma, chodźcie.
No to widzisz, mówiłem ci, że nic nie ma.
No dobrze, poczekaj, jest ich więcej. Nie, tu jest, kurde, tu jest lód, tu jest lód, to nie. Tu jest kolejny. Mamy kolejny noob juice.
Noob juice.
No, ej, ślady, patrz!
Ślad!
Ślad, ślad!
Gdzie?
Ślady!
I tu, i tu, i tu, i
I tu też!
Ej!
tu!
Tu jest więcej.
Są ci... Czekaj, tutaj można wejść?
Gdzie ty wpłynąłeś?
Ej, mam!
Co jest?
Co jest?
Tu!
Dziura!
Ej, wpadłem!
O kurde, nie wyjdziemy stąd.
Pod piaskownicą nubka w centrum rysunek.
<laughs>
<laughs> Co?
Padam! O, cześć. O, pod piaskownica nubka w centrum rysunek.
Jak on to przeczytał?
Mo, no bo tęsknię za nim. W odróżnieniu do...
Ty, ty, ty tak, ty tak, weź to przeczytaj jeszcze raz.
Pod piaskownicą nub...
<laughs>
Nubka w centrum rysunek.
Weźcie to zapiszcie gdzieś, ma, ma, ptyś, weź z plecaka książkę, trzeba to zapisać.
O, właśnie.
A mogę dać zrobić zdjęcie?
Pod piaskownicą, nie no, no możesz nie.
To robię foteczkę.
Pod piaskownicą, nówka w centrum Okej, przeszukajmy wszystkie
A ja mam już zdjęcie ciebie.
Co?
te.
A jakie zdjęcie mnie?
A, się interesujesz.
A ja mam to, patrzcie! A mam tabliczkę, dobra.
O, ocie.
A ty nie umiesz stąd wyjść?
Kurczę.
No teraz to też nie umiem stąd wyjść, bo...
Problem. Problem.
No!
Dobra, dobra, dobra.
Idziemy pod...
Przepraszam, drogi widzu, że przerywam film, ale, moi drodzy, zobaczcie, co tu jest. Widzowie, boks szkolny czeka dalej na was. Dalej czeka na was. Jest wszystko w opisie. Zamawiajcie, widzowie, te piękne rzeczy, jest ich tak dużo. No w sumie tyle, co potrzeba. No wszystko jest po prostu to, co trzeba, widzowie. No wszystko jest, co trzeba, no po prostu wszystko jest. Oglądajcie film dalej, ale nie zapomnijcie o tym boksie szkolnym, nie zapomnijcie. Dobra, przeszukajmy pozostałe noob juice'y. Gdzie są ślady? Tu jest ślad, patrz. Tu są...
Jest ślad?
Ślady, ślady.
Tu jest ich więcej, tych noob juice'ów.
A tu nic nie ma.
Ale to... Ej, jest, kolejne.
Jest coś, jest coś, jest coś, mayday, mayday, mayday!
No Kryś, no czemu mówisz, że nie ma od razu? Co jest grane?
No dobra, bo ja nie wiem czego szukać.
Ta, nie wiesz.
Eee, czwarty, ich jest cztery? Czwarty ostatni.
Co?
To my do ostatniego noob juice'a weszliśmy, trzeba inne przeszukać. Czwarty ostatni rysunek jest, jest, jest w szkole. Tu nubecek, używaj okularów ptysia, pomogą wam.
O! Widzisz, widzisz, że moje okulary są koks.
O, wiesz, który? A, chodzi o te, co do tajnych baz?
Tak, to się nazywa okulary do tajnych baz tysiąc trzy tysiące.
Pyk.
Pyk, wypływamy, wypływamy, a to już też dał radę, dobra.
A tu?
To Co?
<laughs> Ej, tu jest znowu coś? No to się nie da wpłynąć nawet.
Co? Ale to jest mały zbiornik Nubjus.
Czekaj, do którego my weszliśmy?
A tu jest jeszcze, ej chłopaki, tu jest, tu jest, tu jest!
Tu są dwa jeszcze, tylko nie wiem, do którego my wbiliśmy. Dobra, na, w tym na pewno nie byliśmy.
Tutaj też nie byliśmy.
Tu nie byliśmy na pewno.
Pięć.
Chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Dobra, to będzie trzeci, tak?
Ej, tu nic nie ma!
Jest!
Trzeci, przecież za tobą.
A!
W naszym rodzinnym domecku rysunek.
Robię foteczkę.
I kolejny.
Proszę bardzo, foteczka.
Dobra. Musimy wyjść stąd.
Nie wypływaj nigdy z Nubjusa o trzeciej w nocy.
Co?
Bo stanie się to.
Ej, a o, o, który jeszcze jest? Które... Bo tutaj są dwa, patrzcie, tutaj nie wiem, który, w którym my byliśmy. Tu byliśmy? O, tam to była piaskownica. O je, pa, wskoczyłem od razu! Tutaj!
Piaskownica.
Tu zobaczcie, tylko nie wiem, czy tu byli. Nie, tu nie byliśmy, to nie jest rozwalone.
On był pod nosem.
Pod...
No, czyli on jest w piaskownicy, ale koks.
Pod bibliomeką na, di na Dirtowicach rysunek.
Terem się schował.
Jakie rysunki on tam nam zostawił.
O. Ale co on chce tam rysować na tych tych? Może on będzie nam rysował, jak wygląda ten pan P cały, co?
No to właśnie tak napisał, tak napisał, że niby... Ta, ta, znaczy, jak myślą, jak wygląda, nie? Więc zobaczymy, co oni... Jak, jak myślą, nubecki.
Aha.
Ciekawe, czy się będzie zgadzał portret.
Dobra.
No, ale z kim ma się zgadzać?
<laughs> A czekaj, a, <laughs> a ty masz wtyś tego? E, zdjęcia?
Co?
Masz cztery?
Raz, dwa, trzy i cztery.
O, git.
Ciekawe, czy rysował tego pana P żółtą kreską.
O, ciekawe. Ej, o! Ciekawe, czy ma grzywkę i plecak.
A co to oznacza, że żółtą kreską?
Ciekawe.
Żółtą kreską.
Ej, ej!
No nie, no nie, wątpię.
Wszystkiego się dowiemy! Dobra, czyli musimy co, wrócić na...
Co?
Musimy wrócić na di... Dirtowice. Dirtowice to są na pewno czy diamentowice, ptyś, bo już nie wiem.
No, dirtowice, ale one się chyba zmieniają, nie? W jakieś diaksy.
A, a jak wolisz?
Co? Ja, ja wolę wojanowice, nie?
Jak wolisz? Ale, ale z tych dwóch?
Nie omijaj pytania.
No chłopaki, no ale o co wam w ogóle chodzi? Czemu wy zadajecie mi takie głupie pytania?
Wolisz... Wolisz dirtowice czy diamentowice? To jest normalne pytanie.
No chłopaki, bo mnie mama woła na obiad.
Eee, nie odpowie na mnie.
Ale no serio.
Ty sobie lepiej uważaj, nie rób z, ze starych miśków starego miodu.
Dobra, zosta... Tak. <laughs> Tak, tak, dobra, wrócimy do Wojanowice.
Dobra, chodźmy na te dirtowice, diamentowice, no wszystko wiadomo, no.
Ej, Lampart!
<laughs> Ej, Lampart!
Lampart! Lampart!
Ale lampa, co?
Lampart!
A, a, ale lampa.
Lampa, nie? Ale lampa.
<laughs>
A, pomocy!
Hej!
Ej.
Ej, dlaczego on go
Co?
Ej.
uderzył?
No ale,
Mega dziwne.
Nic nie zrobił.
ale co?
Zabił go.
Ale...
No dobrze, idziemy na Dirtowice. Kryj, co się tak ciągnie do tych diamentowic, co?
Dobra, przestań, bo to nie jest wanie trochę śmieszne.
Dobrze, pierwszy mamy...
O! Spadłem.
Czwarty to jest ostatni w szkole, więc chodźmy może najpierw na pod piaskownicę.
No dobra, no to chodźmy, tylko co to może
A gdzie, gdzie to
Dobrze.
być?
jest piaskownica?
Ja wiem, ja wiem, pokażę ci.
A ciekawe skąd?
O, siema kuzyni!
Bu! Idziemy, dobra, chodź.
Kuzyni Nubka!
<laughs> Nie mogę...
No właśnie, powiedzą nam prawdę pewnie zaraz.
Nie mogę na nich patrzeć, to jest, oni są tak śmieszni.
No ale czemu oni nie gadają? Mogliby z nami pogadać, co? Tu jest piaskownica, ho.
Właśnie, oni, oni, ej, szczerze, jakby oni mówili, wiedzieliby wszystko.
No pewnie,
No.
A, ta piaskownica i co teraz?
ale...
Z gogle mi daj, gogle mi daj.
No kop. A gogle!
No mówił, pisał.
No dobra, no dobra, no to masz gogle.
Pisał, pisał, pisał. Tu Nubezek używaj okularów ptysia, pomogą wam.
Masz, proszę bardzo. Ale ja mam jeszcze inne gogle, mogę ci pokazać najpierw? Pa.
Jak się je zakładało?
Pa.
Eee.
To nie. <gasps> Jest coś, patrz tu! Klapa chyba, czy nie?
To.
Nie mogę tego kliknąć, tu. No tu, tu, tu.
Tu pode mną?
O, o, o!
A go, to jest Ghost Block!
Jestem! Ej, chodźcie tu!
Idę, idę, idę.
Patrz, to są faktycznie rysunki!
Ty, a to i to nie ma.
Gdzie stoi?
To i to!
To się boi...
Ty nie idź na misję samemu, bo ty poszedłeś na misję samemu.
To się zobaczy... Boi się zobaczyć.
Idę.
Dobra, patrz.
Chodź.
No ten nie jest podobny do ptysia akurat.
A kto to jest? To może być pan Petek myśli N O P jeden dwa trzy.
Noobek tak myśli!
Noobek myśli, że tak wygląda pan P.
O.
Ej, ale powiem wam tylko tyle, że ma buzię podobną do Tojta.
Co? Faktycznie!
Ej.
Ej!
Tak by powiedziała tylko osoba, która próbuje kogoś oskarżyć.
I kolor!
Faktycznie! Ej, faktycznie, ej!
I kolor podobny do Tojta! I kolor podobny do Tojta.
<laughs>
Jaki kolor?
No niebieski.
Niebieski.
Ale ja mam szary skin. Nie
Bo jesteś boomer.
<laughs> Taki, taki ponury.
ma tu nic niebieskiego. Jestem ponury, szary, bury. Tu nie ma nic niebieskiego.
<laughs> Ej, patrz, ma serce tu.
Panowie!
Na środku.
Patrzcie, to, to nie! To, to jest serce, jego diam diament to jest jego serce, czaicie?
A ty mówiłeś, że masz nubka w sercu. <gasps>
Ej. To się zaczyna się robić grubo.
Yy... Nie, nie, ja wiecie co, ja może zniszczę ten obrazek, ten obrazek nie jest nam potrzebny.
<laughs> Nie, no nie niszcz, bo to są dowody.
Nie!
Może tak wyglądać, tak może wyglądać pan P.
Nie, ja zniszczę ten obrazek, ja zniszczę.
Weź zostaw.
Ale ja, ja zniszczę, ale co?
Au!
Zo nie, czemu go bijesz z łopaty?
Au! Nie bij mnie łopatą!
Czemu ci zależy, żeby zniszczyć ten obrazek? Ja ci nie, nie rozumiem.
Znaczy nie, nie zależy mi, że się...
Zostaw ten rysunek. Zrób lepiej... Nie! Chcę to zniszczyć. No, kry...
A, zniszczyłem!
No! Nie.
Co za... Nie mogę z niego.
Ale masz zdjęcie?
No mam.
No to daj mi je. Nie, dobra, przesadził, przesadził.
Co? Nie, dobra!
Prze... Przesadził.
Ale to zdjęcie jest genialne!
A ja, a ja mam ci, a ja mam ci pokazać inne zdjęcie? He?
Co? Jakie zdjęcie?
Przesadził.
Mogę ci pokazać inne zdjęcie.
No.
Dobra, chłopaki, to takie żarty były, sorry, no.
Każemy ci. Dobra, następny jest pod biblioteką.
No ale dobra, no przecież jak on wygląda? No wygląda po prostu niebieski ludek, no.
Pod... Jest pod biblioteką na Dirtowicach rysunek.
Dziwne mleko.
Z piaskownicą.
Mam założone te okulary, mam.
Pod piaskownicą.
No masz, masz. A to okulary do zwrotu, nie?
No zobaczymy.
W życiu.
Dobra, gdzie to jest? Czekaj, ja wiem gdzie to jest, ja wiem gdzie to jest, tu.
Bibliomeka. Ej! Patrz, co tu jest, to jest to?
<gasps>
Nie, to było!
Z rodziny Nubka, to jakieś stare.
Czekaj, chyba.
To jest no?
Nubek.
Ej, to jest wielkie.
Nubek. Ej, tam jest, a
Nubek.
A książka jest.
tego tu nie było.
No nic więcej nie widzę tutaj, żadnych tych tajnych tych.
Czego nie było to i to? Tego nie było?
Nie widzę tu nic, tu nic tajnego nie widzę.
Chyba tego.
O może tu gdzieś?
Jak on wyszedł tu?
Nie, może to jest zamurowane? Czekaj.
Tu jest, chodźcie tędy.
Ej, to jest wyjście. No dobra.
No, jest zamurowane. Kurde, no musi być coś innego, bo tam nie było rysunku.
Tu, tu, tu.
Mam coś! Drzwi
Gdzie?
Gdzie?
chyba, drzwi. Nie, nie drzwi. Ghost bloki.
Ghost Block!
<gasps> Co to jest?
Ej, to wygląda jak pół! Chodź tutaj, to, chodź tutaj, to.
Patrz! To, to może być pan P. Tak myśli tata Noob, tak myśli tata Noob.
Tutaj.
Patrz, jak widzi pana P tata Noob, zobacz sobie. Tu, tu wejdź sobie, tu, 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 tu.
Uuu.
Zobacz. <laughs>
<laughs> Tata Noob!
Oj, przerażenie.
Ej, dobre.
Tata Noob. Rób zdjęcie.
No ale nie przypomina minecraftowego ludzika.
Cześć. W ogóle, w ogóle, w ogóle.
W ogóle nie, no w ogóle.
Czekaj, czekaj, robię foteczkę, ja robię
Zrobiłeś?
Ale czekaj, dlaczego są cztery zdjęcia, skoro jest tylko Noobek, mama i tata?
foteczkę.
Właśnie, to, to jest, to jest, to jest mega ciekawe akurat.
Co?
To będzie czwarty.
Dobra, następny jest w rodzinnym domu Nubecek. Kurde, cały dom trzeba przeszukać.
O, no to będzie akurat problem, bo ten dom jest duży.
No, ostatnie w szkółce. Dobra, czy my coś w domu ominęliśmy?
Hmm. No niby nie, ale może jednak tak.
Co?
No nie wiem, dziwne.
Kryś, bo... Bo ja nie wiem, niszczysz te rysunki. Ja, ja tak jesteś podejrzany, że to jest niesamowite.
Ale co, no jeju, no to był prank po prostu, że zniszczyłem jeden rysunek, no.
Mega sas.
Ale każdy wie, jak wygląda, przecież to tylko rysunek, a nie zdjęcie, nic nie zniszczyłem.
Mega. Kibelek. Ej, w ogóle, ej, wbiliśmy kiedykolwiek do tego pokoju?
Mega sas.
Ej, tu coś jest!
Gdzie?
Patrz, tu. <laughs> Ha, znalazłem!
Co?
Patrz, my nie byliśmy tu nigdy.
Ale gdzie?
Tu, wystaje. To jest pierwszy pokój, pierwszy pokój na dole, pierwszy pokój.
A tu! To i to! Koło kibelka na dole, tutaj. To i to błądzi,
Yo!
Patrz.
nie będzie chodzić.
Tu, w tym miejscu.
Ehe.
Jak wy to znaleźliście?
Ej, ale dziwny.
Ej, dobra, on wygląda, wiecie jak to?
Jak Siren Head.
Nie.
No bo nie wiem.
On wygląda
Mama Noob, a kto jest ostatni?
Mama Noob.
jak Diamond Head.
Mama Noob. Diamond Head? Ej! Patrz, bo on jest wysoki ponad do, do ptaków jakby, nie?
Ta, i on ma y, diamentowy łeb.
Wow.
Ja, a wy jak myślicie, jak on może wyglądać? Jak, jak tutaj...
Ja wiem, mam jeden pomysł.
<laughs>
Mi się wydaje, że ja wam narysuję, jak on może wyglądać. Ja wam narysuję, patrzcie.
Ja, ma, ja wiem, mam jeden pomysł. <laughs> Jeśli tak spojrzał na niego.
E, ja narysuję, więc to jest tak, okej, proszę bardzo, niebieski, bo diament.
A
Może chodźmy do szkoły po
E,
może, a może, a może ty sobie po prostu screena swojego skina zrób, co?
prostu.
ale o co chodzi?
No, tak mi się to wydaje. Zdjęcie może zrobimy tobie po prostu.
A, patrzcie, ja już zrobiłem, ja już zrobiłem, tak, tak, tak.
Co ty robisz?
I teraz tylko, no rysuję, jak wygląda moim zdaniem pan P. Czekajcie, tak.
Dobra, idziemy do szkoły.
Nie musisz rysować, my wiemy.
No zobacz, zobacz jak ładnie.
No co ty narysowałeś to samo co tata Nuba? A tata Nuba lepiej nawet narysował.
No rację w sumie. Aha.
Na to trzeba było czekać tyle czasu.
Dobra, no fajnie, fajnie.
No dobra, no.
Ej, <laughs> co to jest?
<laughs> A jaki żołnierz.
What?
Żołnierz kuzyn! Co on tu robi?
Co jest? Może on tutaj przyszedł walczyć z tym panem P, co?
Ej, co tu robi żołnierz kuzyn?
Żołnierz koniec. Żołnierz kuzyn, nie wytrzymam zaraz.
Dobra, chodźcie do tej szkoły.
Naprawdę to wygląda mega ten. Przeszukujecie wszystko, klasy.
No tylko ty masz okulary, bo ja ci
Mega.
Aha.
dałem.
Kurde, zakamarki trzeba przeszukać, no.
Więc no... Może jakieś właśnie kąty.
Mega sus.
Kąty, kąty.
Ej, mam coś! Nie mam, nie mam, jednak nie mam.
Co? Mnie nie stresuj tutaj, bo...
A.
Mam coś!
Masz coś?
<laughs> A co?
Ale nie wiem, jak tu wejść, bo jest, stoi tutaj machina.
Gdzie to jest?
Tu. Tu mi się świeci. Co ty robisz?
O!
Co ty, jak ty to zrobiłeś?
S?
Ho!
Gdzie ty jest? Gdzie wy jesteście?
No dawaj, no przejdź tu!
<laughs> Hello.
Co? No nie ma rysunku czwartego, pan P to nie wiem.
Pan P?
Ale to kto zostawił ten rysunek ostatni?
Aha. No noobek, bo powiedział, że pan P to nie wiem.
Ale noobek mi już zostawił niby rysunek w
No dobra,
No już
piaskownicy.
ale...
jest.
A.
No to jest znak zapytania, tak? Nikt nie wie.
Ej, a co jeśli to nie są diamenty, tylko to są krople wody?
O.
Dobra, czyli to są diamenty? Okej, rozumiem.
Ach, Kryś, nie mogę, nie mogę, naprawdę. Wydaje mi się, że pana P mamy blisko siebie. <laughs> Ale, ale, ale tego. No widzowie!
<laughs>
To myślicie, że pan P jest bliski waszemu sercu?
Jest blisko, no.
Widzowie, napiszcie w komentarzu, jaki pan P wam się naj, naj, najbardziej wydaje podobny do pana P z tych rysunków.